No to cyk. Pierwsze fryteczki z frytkownicy Xiaomi. I teraz ustawiamy sobie, co smażymy. Ryby, krewetki, ciasto suszone. Co to suszone? Warzywa możemy suszyć. No, jak widać, ma wadę taką, że się strasznie palcuje. O, tam były owoce. Połączona z Wi-Fi. Ustawiamy frytki. Cyk. Połowa pełna. I za dwadzieścia pięć minut będą frytki. Jak widzimy, jesteśmy na zasięgu L T E, nie jesteśmy podłączeni do żadnej sieci Wi-Fi. Wchodzimy w aplikację Mi Home. Aplikacja nam się ładuje, mamy zasięg L T E bez Wi-Fi. I tutaj mamy podpięte w aplikacji Mi Home wszystkie nasze smart urządzenia od Xiaomi. Zjeżdżamy na sam na dół. Mamy naszą frytkownicę Mi Smart Air Fryer Fryter, jak zwał, tak zwał, trzy i pół litra. Klikamy. Ładuje się. Jak widzimy, frytkownica działa online, ponieważ ma podłączenie do Wi-Fi. Wcześniej wstawiliśmy nasze frytki. Jak widzimy, klikamy. Nasze frytki będą o dwudziestej trzeciej zero dziewięć, także możemy spokojnie pójść na papieroska albo na co innego. Tak, dwieście stopni, dwadzieścia pięć minut. Oczywiście możemy za poziomu aplikacji sterować, jakbyśmy chcieli na chwilę zatrzymać. Klikamy zatrzymaj. Aplikacja w tym momencie się wyłączyła frytkownicę, przez to słychać w tle, że ona została wyłączona. Klikamy wznów i ona działa. Ponieważ ta frytkownica ma moduł Wi-Fi i jest sterowana z internetem, przez internet. Jak widzimy, różne tutaj dobre rzeczy są. Frytkownica jest na tyle inteligentna, że nam w tym momencie po około niecałych ośmiu minutach komunikuje potrząśnij jedzenie, więc trzeba wyjąć. O, ładne już fryteczki, nie? Potrząsnąć. Wiadomo w jakim celu, nie? Żeby po prostu się z każdej strony ładnie przyumie-, przyrumieniły. Tu dostajemy komunikat, że wstrzymano. W międzyczasie, kiedy wyjęliśmy kosz, frytkownica się wyłączyła. Teraz wkładamy. Trzeba takim energicznym ruchem. I mamy siedemnaście minut do dalszego pieczenia beztłuszczowego. Oczywiście.
Zapomniałem pokazać Państwu, że w aplikacji Mi Home, jeśli wejdziemy w naszą frytkownicę, mamy predefiniowane tryby smażenia, pieczenia. Tryb ręczny, frytki, skrzydełka z kurczaka, ryby, stek, krewetki, warzywa, ciasto, suszone owoce, czyli to, co oglądaliśmy wcześniej na wyświetlaczu w trybie manualnym, ale kliknijmy sobie na przykład co? Skrzydełka z kurczaka. I jak widzimy, mamy tak pojedynczą warstwę, podwójną warstwę. Pojedyncza warstwa znaczy to to, że mamy po prostu w koszu jeszcze mamy takie sitko i możemy po prostu sobie poukładać dwa poziomy. Temperatura opiekana zalecana przez frytkownicę to jest sto osiemdziesiąt stopni, czas gotowania piętnaście minut. Na pewno to sprawdzimy, zobaczymy, czy po piętnastu minutach takie skrzydełka będą upieczone. Ale widzimy po frytkach, że dwadzieścia pięć minut na cały kosz może być troszkę za dużo. I tutaj co mamy? Jeszcze rybki mamy, sto dziewięćdziesiąt pojedyncza warstwa. To oczywiście możemy zmieniać, ale w tym momencie jest to nieaktywne, ponieważ jak widzimy, pieką się nasze frytki. Czas był, jest przesunięty o dwie minuty z racji tego, że wyciągnęliśmy kosz i zgodnie z komunikatem, który sygnalizowała frytkownica, musieliśmy nim potrząsnąć, tak? Potrząsnąć, po prostu, żeby frytki opiekły się z każdej strony. Widzimy, w trakcie smażenia dwudziestopięciominutowego frytek otrzymaliśmy drugi komunikat, mm, tutaj o potrząśnięciu jedzeniem, więc wyciągamy, frytkownica się wyłącza. Jak widzimy, nasze fryteczki są bardzo piękne, rumiane. Tak. Z powrotem wkładamy. Zostało dziewięć minut. Widzimy, nasza frytkownica dała nam wcześniej komunikat dźwiękowy, że nasze frytki są gotowe. Na wyświetlaczu pojawiła się informacja, że zakończono pieczenie frytek. Otwieramy nasze frytki. Jak widzimy, są idealnie upieczone, niespalone, zapewne chrupiące. Także zapraszam do zakupu frytkownicy od Xiaomi w Tommix G S M, Mi Point sto pięćdziesiąt trzy, Żary przy ulicy Ułańskiej trzy. Serdecznie zapraszam do lajkowania naszych social profili na Facebooku.